Serdecznie tutaj MsK. Tak. No, to jest może nie Let's Play Minecraft, tylko takie może... Nie wiem, jak to nazwę jeszcze. Ja coś tam wymyślę, nie? Dobra, ale gramy. Dobra. Create new world. Powiedzmy world 10. Survival, more options, Seeda, wpiszemy jakieś tam liczby, zawsze mi coś dobrego wyskakiwało. Dobra. No nie wiem. Co by tutaj... No, wersja 1.0. No, wszyscy już wiedzą, no bo nagrywam to już po długim update'cie, no to każdy wie. I tak. O, bagno. Co ja mówię. I tak. Mam do was pytanie. Dynie. Czy wy wolelibyście, żebym nagrywał na przykład Assassin's Creed'a, czy Minecraft? Oczywiście Assassin's Creed'a dwójkę. Takie pytanie mam do was. No i jak chcecie, abym... No piszcie w komentarzach. Po prostu w komentarzach piszcie. I tyle, nie? Assassin's Creed czy Minecraft, nie? A w każdym razie wracamy do robienia. No pierwszym i najważniejszym... Pierwszą najważniejszą rzeczą w Minecrafcie jest no rąbanie drewna. No chyba że ktoś gra na Creative, to już tam jeden pies. No co mam tu jeszcze powiedzieć? Nie znam tej gry za dobrze, długo w nią nie grałem. Taki, jak będzie mi się nudziło, to będę nagrywał. <clears throat> No i nie wiem. No przede wszystkim to nie jest jakiś taki główny let's play czy coś takiego. Zastanawiam się pomiędzy Assassin's Creedem, tak? Czy może Diablo dwójeczką?
Albo nawet tym. No Jezu, jak on... Dawn of War and Chaos Rising, nie? Dawn of War 2 Chaos Rising. Bo ja nie chcę was tam taką jakąś strategią zanudzać, jak na przykład Dawn of War Dark Crusade, czy na przykład Wintermaul. Chyba tak jakoś. O kurwa. Dobra. W każdym bądź razie, jak już powiedziałem, to nie jest wersja główna, tak? Kiedy zacząłem nagrywać, czekajcie. Zaraz do was wracam, sprawdzę, kiedy zacząłem nagrywać. Dobra, to jeszcze 9 minut, bo to głupie ograniczenie tego YouTube'a. Czyli do 13:44, tak. Dobrze mówię. Tak. No, tak się, jak mówcie, może piszcie do mnie, jaką byście grę chcieli zobaczyć, czy coś takiego. Też wam potem opowiem trochę jakby o sobie. <laughs> Tak, to takie sentymentalne. O Jezu, to... Pff, dobra. Mamy dużo, odpowiednio dużo drewna. W ogóle na jakim gramy? Easy? A czemu na easy? No normal. Dobra. Więc tak. O Jezu, sorry. Trochę... Gdzie jest wschód? To zachodzi czy wschodzi? Nawet żadnych chmur nie ma. A, bo ja wyłączyłem chyba. Controls. O, co ja robię? Video settings. Clouds. Zobaczę, w którą stronę płyną. Tam jest północ, czyli tu jest południe. Idziemy. Uuu, na południe. Jakaś góra. Dobra. Ciekawe. Jest dosyć blisko woda, tylko że ja potrzebuję na przykład pustyni gdzieś blisko. Górę dla surowców potrzebuję. O, widzę węgiel. Ciekawe. Ciekawa góra. Dobra. Poukładajmy sobie wszystko. Dobra, lecimy. O, węgiel.
Ale woda. Jaka fajna. Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Ja mam nadzieję, że nie jest za głośno. Zaraz sprawdzę, poczekajcie. Dobra, nie jest za długo. O, iron, zaraz go wydobędę. Nie jest za długo. Co ja mówię? Za głośno. No i ja mam nadzieję, że wam się podobają te filmy. Mam nadzieję, że wam się podoba ten film. Wiem, jakiś taki za dobry w Minecrafta nie jestem. Co ja tutaj dużo mogę mówić, na przykład na samym początku w Minecrafcie. Co ja mogę powiedzieć? No nic w zasadzie. <clears throat> No nie wiem, a w ogóle mam zamiar z kolegami zagrać w Dead Island i mam tak, chcielibyście to zobaczyć, czy tak jakoś wam nie chce się tego, nie wiem. Po prostu napiszcie w komentarzach, jaką grę byście chcieli zobaczyć. Zobaczę, czy mogę ją nagrać, czy mam ją w ogóle. Czy jestem w stanie, czy będę miał czas. No, tyle, nie? O, dosyć dużo tego. No. Uwielbiam takie. Dobra. Wow. Niezłe. Ale... Więc tak, no... Co ja tu dużo gadać. Mamy jeszcze tylko 3 minuty. Tak, 3 minuty. No w zasadzie co ja robię w ogóle. No, nawet ładne te góry. Zobaczmy tam z bliska. Wiem, że tam jest węgiel, nie chce mi się tam iść. Tu mi się będą chyba squidy pojawiały, bo chyba squidy to są chyba jedyne zwierzęta, które się pojawiają. Tak mi się wydaje. Bo ich chyba nie ma jakiegoś sposobu na ich rozmnażanie. Tak myślę. No ale zobaczmy dalej. No, coś tam. Uuu, nawet ładnie tam. Zobaczmy tam dalej. Au! Nie lubię tego nowego dźwięku, kiedy się spada.
Cudne, cudne. Ładnie, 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 bardzo. Uuu, to jest dobre, to jest dobre. Tak mi się wydaje, tutaj to naprawdę fajnie wygląda. Tu, patrzcie, tam wszystko zrobię, wyrównam. Tutaj zrobię taką przybudówkę chyba z sandstone'a. Tutaj będą takie schodki, albo w środku, tak, w środku będą schodki. Uuu, tutaj dobrze, dobrze. Mamy nawet małe jeziorko, to potem wyrównamy. Uuu, nawet świnki trochę jest ich. Nie będzie problemu z jedzeniem, bo przynajmniej łatwo będzie je do siebie doprowadzić. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Muszę trochę jedzonka. Co za Żyd, nie chce się dzielić jedzeniem. Dobra. A, do wody wpadłaś. Nic cię już nie uratuje przed moją karzącą ręką. Chyba że wyjdziesz. No. Ajajajaj, nie zwiewaj. Dobra. No. Co tu dużo gadać. No jest. A w ogóle, nie pokazywałem wam swojego skina. Tam to dam. Dzień dobry. To jest Nether Golem. Dzień dobry. Dobra. No, to jest genialne miejsce. Uuu, już musimy kończyć. No to... Wow, dobre. No zakończę. No to cześć. Pamiętajcie, skomentujcie, subskrybujcie. I nie powiem żółty magiczny guziczek, bo nie chcę kopiować JJ'a. No ale komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że wam się podobał. I pamiętajcie, podajcie w komentarzach, jaką grę chcielibyście zobaczyć.